Wow, po kilkunastu latach Bungie w końcu stworzyło nową markę i uciekło spod jarzma Microsoftu wprost w łagodne objęcia Activision. W końcu to drobny wydawca, który szanuje zdolnych deweloperów. Wydaje tylko Skylanders, gry na podstawie Spidermana, Transformerów i jak to się nazywało, Call of Duty. A jak ktoś się sprawdzi, to nie musi zajmować się pierdołami, tylko od razu przychodzi do sztandarowej serii wydawcy. No, ale Bungie jest wolne, trzeba stworzyć coś od nowa. To zróbmy dla odmiany FPS-a sci-fi. A może dołóżmy do tego element MMO? Co? Nie umiemy? My nie umiemy? Bungie chciało, żeby było super. Rozszerzyli swoją dotychczasową formułę o mechanizmy znane z masowych gier sieciowych. Za to opieprzę ich później, najpierw trzeba spojrzeć na gameplay i mechanizmy strzelania.
No, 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 no. It's the Vex. Better find some cover.
Gra porównywalna często do Borderlands jest o niebo lepszym FPS-em, który miał szansę na tryb PvP. Nie to co w grze Gearboxu. Gra się w Destiny równie dobrze jak w Halo, szkoda, że cała reszta nie dociąga ambicją. Scenariusz i historia niestety nie dorastają do pięt poprzednim dokonaniom Bungie. Fabuła jest tak prosta i nieskomplikowana, że aż boli. Naprawdę, na napisach końcowych miałem szeroko otwarte usta ze zdziwienia, że tylko tyle wyszło z szumnych zapowiedzi.
Well fought.
Spodziewałem się wielkiej bitwy, podniosłych momentów, dumnych przemówień, a my po prostu dowiadujemy się, gdzie leży problem, idziemy tam i zabijamy wszystkich.
We haven't got much time. I don't even have time to explain why I don't have time to explain. Listen here.
Jak fajne nie byłyby te elementy i niektóre motywy, po prostu szkoda, że kampania ucierpiała z powodu skupienia się twórców na aspekcie MMO.
They are here. With me. Understood.
Multi, gdzie ścieramy się z innymi, jest naprawdę świetny i to on nam zajmuje głównie czas po osiągnięciu maksymalnego levelu. To zasługa pochwalonego już gameplayu, bardzo fajnych map i doświadczenia Bungie. Tu podobieństw do Halo jest jeszcze więcej, dawne taktyki wciąż działają i nawet wymyślone w Reach umiejętności mają teraz ujście w superach postaci. Szkoda tylko, że nie ma tu naprawdę fajnych trybów gry oraz ciekawszych pojazdów. Wszystko jest małe, lewitujące i przyziemne, a zabawa polegająca tylko na zabijaniu strażników szybko może się znudzić. Rajdy koopowe, czy jak chcą twórcy strajki, to takie dziwne zadania polegające na dojściu do bossa i zatłuczeniu go. Czemu one są takie długie, czemu po drodze tak rzadko spotykamy jakieś urozmaicenie i czemu nie wysilono się przy większości szefów? Często to lekko zmodyfikowane modele szeregowych przeciwników. Tłucze się ich czasem i godzinę, a to nie jest zabawne, zwłaszcza przy kilku podejściach. A najgorsze jest i tak grindowanie na koniec. Od czasu tekstowej recenzji na naszej stronie zanurzyłem się głębiej w Endgame Destiny i wiem, że czeka mnie branie kolejnych wyzwań w kategoriach PvP i PvE, wycieczka na którąś z planet, czy odpalenie którejś misji i powtarzanie tego nawet super nudnych zadań patrolowych. Chętnie skrytykowałbym bezcelowość zdobywania coraz lepszego sprzętu, ale rozumiem, że zapaleńcy z Borderlands i Diablo robią to na co dzień.
Destiny oceniłem dość wysoko, mimo negatywnego wydźwięku recenzji. Jako gracz uwielbiający Halo, szybko załapałem pomysły na granie w nowy twór Bungie i przebrnąłem przez jego wszystkie atrakcje zadowolony z jakości gry. Jednak psiocząc, że chyba coś tu obcięto. Podejrzewam, że w grze miała się znaleźć jeszcze mapa Merkurego, bo jedna z aren sieciowych się na nim mieści. W takim razie skrócono fabułę lub ingerowano w pierwotne założenia. Ostatecznie jednak postanowiłem oceniać jakość tego, co otrzymałem, niż opieprzać Destiny za to, czym nie jest. Spodziewajcie się dużych i małych dodatków oraz oczywiście kontynuacji. Bungie ma umowę na 10 lat zajmowania się nową marką. Może dzięki psioczeniu całego świata postarają się bardziej przy kontynuacji, skoro pobili już wszystkie rekordy sprzedaży.